Czy Leon to naprawdę uniwersalny zadymiarz? Sprawdziliśmy go w każdym trybie gry, oto wyniki. Brawl Ball, duża szybkość, świetny superatak, dobre obrażenia, ale niska wytrzymałość. Ocena osiem przecinek trzy na dziesięć. Gorąca strefa, Leon szybko rotuje między strefami, ale nie dominuje w kontroli. Ocena osiem na dziesięć. Zbiór klejnotów, idealny na flanki, super do przechwytywania, szybkość plus niewidzialność równa się przewaga. Ocena osiem przecinek dwa na dziesięć. Nagroda, tu Leon błyszczy. Dużo obrażenia i groźny superatak. Ocena osiem przecinek trzy na dziesięć. Safe, zadaje dużo damage'u safe'owi, ale łatwo go wyeliminować. Ocena osiem przecinek jeden na dziesięć. Knockout, z superem zaskakuje i kończy rundy. Świetny, jeśli grasz agresywnie. Ocena osiem przecinek trzy na dziesięć. Podsumowanie, Leon to szybki, zwinny i nieprzewidywalny zadymiarz. Nie jest najlepszy w każdym trybie, ale prawie nigdy nie zawodzi. A ty, w którym trybie grasz nim najczęściej?